No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane wodniki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 30 czerwca do 6 lipca 2025 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, tam również są wszystkie informacje. No i kochani, taka moja prośba jeszcze, uważajcie na oszustów. Naprawdę jest ich coraz więcej w sieci, podszywają się pode mnie i pod innych tarocistów, więc bądźcie uważni. Jeżeli ktokolwiek do Was napisze, wyśle jakiś komentarz, czy cokolwiek z propozycją rytuału, czytania, czy cokolwiek, to na pewno nie jestem ja, więc uważność wskazana. No i wodniki, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i nie przedłużam, lecimy z Waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach? A co u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, i zobaczmy sobie przekaz księżycologii dla Was na przyszły tydzień. Czas na działanie. Uuu, ogniście. Czas na działanie. Ok, talia dopowiadająca jest i lecimy. Co się będzie działo wewnątrz Was? Dziesiątka pentakli. Kochani, dużo się będzie kręcić wokół spraw domu, rodziny, przyszłości, stabilizacji finansowej, ale też potencjalnych spadków, potencjalnych przekazywania jakichś tam rzeczy z pokolenia na pokolenie. Część z Was może zdecydować się na dzieci, część z Was może poczuć zew, że chce mieć rodzinę. Dla części z Was Wasze dzieci, wnuki będą bardzo ważne. Ogólnie wszystko, co się będzie działo w otoczeniu rodziny, jakiejś stabilizacji. Mogą się pojawić jakieś plany inwestycyjne, plany remontowe albo zmiana mieszkania bądź budowa domu. Zobaczmy tą dziesiątkę pentakli. Ale dziesiątka pentakli to jest moja karta i żyj długo i szczęśliwie i to jeszcze w obfitości i niczego i nigdy w życiu nie brakowało, nie? Więc ogólnie będziecie czuli się spełnieni w tym tygodniu. Bardzo mocno, pod każdym względem. Zobaczmy tą dziesiątkę pentakli. Ósemka pentakli. Arcykapłan. I świat. Pięknie. Na spodzie rycerz pentakli, królowa buław i śmierć. No moi drodzy, wygląda to na finalizację czegoś. Część z Was będzie finalizować jakąś ważną umowę, jakiś ważny projekt, kończyć jakieś przedsięwzięcie, ale też pokazuje mi się, że coś nowego się dla Was otwiera. Dla wielu z Was jest to czas ukończenia studiów, albo jakiegoś ważnego projektu, albo pracy w jakimś miejscu, może nawet zakończenie pracy w ogóle i przejście na emeryturę. Ale macie tutaj odpowiednie kompetencje, doświadczenie. Część z Was kończy ważne kursy, szkolenia, że tak powiem, i jest gotowa, żeby właśnie zacząć pracować właśnie tutaj na własny rachunek albo dla kogoś w zawodzie, czy właśnie pod tym kątem. Czuję, kochani, też, że jesteście gotowi na to, żeby otworzyć się właśnie na nowy rozdział w związkach, w relacjach, w partnerstwie. Coś, co rozwijało się pomału, myślę, że nabiera teraz tempa i będziecie czuli w sobie taką gotowość na wejście na wyższy poziom. Więc dla osób, które są potencjalnie właśnie w związkach, szczególnie takich świeżych, może to być ważny czas. Ale nawet w istniejących już związkach, nawet długoletnich związkach, może dojść do jakiejś takiej przemiany, transformacji właśnie i wejścia właśnie na kolejny szczebel. Co z zewnątrz w takim razie? Zobaczmy. A z zewnątrz mamy księżyc, tajemnice, sekrety, iluzje, ale też bardzo mocno intuicja. Myślę, że warto w tym czasie obserwować swoje sny. Te sny będą dosyć intensywne i mogą chcieć Wam coś ważnego przekazać, ale księżyc, tak jak powiedziałam, to też sekrety, tajemnice, więc ktoś może nie do końca być szczery, ktoś może coś ukrywać. Zobaczmy ten księżyc. Księżyc, bo księżyc. Okej. Dziesiątka pentakli. I siódemka kielichów. Ktoś może być tu niepewny czegoś, wiecie? Brakuje tej osobie jakiejś pewności. Ktoś może ukrywać ciążę przed Wami. Partner, partnerka, wasze dziecko, ktoś z rodziny, przyjaciel. Także tutaj może ktoś ukrywać właśnie, że spodziewa się dziecka. To pierwsze, co mi przyszło do głowy. Ale z drugiej strony, kochani, tutaj jest taka niepewność czegoś. Tak jakby... Szczególnie tutaj bym powiedziała w partnerstwie, że jesteście w związku, mam wrażenie, że wasz partner, partnerka może być niepewny tego a propos tego, co dalej między wami. Więc jeżeli w tym tygodniu naprawdę poczujecie gotowość, żeby wejść dalej, żeby to rozwinąć, żeby coś naprawić, żeby coś uzdrowić, dobrze by było, żebyście faktycznie przejęli właśnie tutaj inicjatywę i zaczęli działać, żeby upewnić tą drugą stronę, że wszystko jest w porządku i że nie ma tak naprawdę czym się martwić. Ale tutaj też mi się, kochani, pokazuje, że nie wiem, ktoś stracił jakieś pieniądze, więc jeżeli jest do podziału jakiś, nie wiem, spadek albo coś w tym stylu, może jakieś takie testamentowe rzeczy, może, kochani, jakieś takie biznesowe rzeczy. Mam wrażenie, że ktoś ukrywa, że stracił jakieś pieniądze, że czegoś nie ma, albo co? No takie coś mi się tu bardziej pokazuje, tak jakby ktoś może też udawać, że wszystko u niego w porządku, kiedy nie jest w porządku. Także przyjrzyjcie się takim osobom ze swojego otoczenia. Wy, wodniki, jesteście bardzo intuicyjne, więc myślę, że wyczujecie to od razu, że coś jest nie tak. Ja nie czuję, żeby tu było coś takiego złego na zasadzie, że ktoś was specjalnie zrobił w balona, albo ktoś właśnie jest wobec was nieszczery, bo nie wiem, bo oszukuje, bo jest kłamcą, czy coś takiego. Bardziej tutaj czuję, jakby ktoś bał się, chciał uniknąć jakiejś kary, albo właśnie popełni jakiś błąd i teraz się boi właśnie wziąć za to odpowiedzialność. Takie coś mi przychodzi, więc starajcie się tutaj być też wyrozumiali, bez względu na to, co tutaj się wydarzyło i ewentualnie czego się dowiecie. Myślę, że i tak sobie poradzicie, bo karty też są takie mówiące, że uda Wam się to jakoś załatwić, poradzić z tym, że nie będzie tutaj problemu, ale to może wymagać od Was, no właśnie, jakiegoś takiego spokoju i odważnych też działań, żeby właśnie tutaj wyjść z tej sytuacji. No nie wiem, takie coś mi tutaj, kochani, przyszło. Okej, co w związkach? W związkach mamy trójkę mieczy. Auć, a co to za trójka mieczy? Wiecie co? Ja czuję, że ta trójka mieczy to jest w ogóle jakąś sytuacją z przeszłości, że coś może już się wydarzyło między Wami, bo tutaj są takie bardziej pozytywne energie, chyba że ktoś cierpi w jakiś sposób, bo nie wie właśnie na czym stoi, nie wie, w którą stronę iść, może wydarzyła się jakaś kłótnia, była jakaś trudna sytuacja, jakieś niezdecydowanie i stąd właśnie tutaj jakieś takie rozczarowanie. No właśnie, trójka mieczy to nie zawsze bolące serce, to nie zawsze nie wiadomo jaki ból serca i nie wiadomo jakie tam zdrady czy cokolwiek. Czasami jest to po prostu kwestia takiego rozczarowania czymś. Więc czuję tutaj właśnie takie czyjeś, nie wiem, rozczarowanie. No zobaczmy tą trójkę mieczy. Ósemka kielichów, piątka mieczy i as buław, śmierć, król pentakli i arcykapłanka, piątka kielichów. No okej, dla części z Was muszę to powiedzieć, bo faktycznie tutaj może być jakiś trójkąt miłosny. Dla części z Was możecie otrzymać właśnie tutaj informację, że relacja Wasza może się skończyć, bo ktoś poznał kogoś innego. Jest jakiś nowy ogień, nowa pasja, nowa namiętność, ktoś w tajemnicy. I to może przynieść duże rozczarowanie tutaj dla kogoś. Dla części z Was oczywiście to Wy mogliście poznać kogoś tutaj trzeciego i będziecie w tym tygodniu decydować się odejść od żony, męża, od stałego partnera, partnerki na poczet właśnie nowej miłości, nowego związku. Także to jest pierwsze, co faktycznie wychodzi tutaj na pierwszy plan, ale to nie tylko to. Kochani, dla części z Was może faktycznie ktoś ukrywać, że boi się, że coś się kończy między Wami. Może ostatnio były jakieś trudniejsze chwile, może dużo czasu spędzaliście w pracy, może były właśnie jakieś konflikty, napięcia albo osoby trzecie mieszały w Waszym związku. I tak jakby partner, partnerka może się tutaj bać, może się obawiać tego, że coś się sypie między Wami, że coś się kończy między Wami. Może to być po prostu lęk przed odrzuceniem, przed utratą Was. Tymczasem, kochani, czuję, że właśnie w tym tygodniu dojdzie do pewnego rodzaju metamorfozy i to za sprawą Was. Mam wrażenie, że tutaj Wy przejmiecie pałeczkę i zadziałacie właśnie w tym kierunku, po to, żeby kogoś pocieszyć, że nic się nie dzieje, że dalej jest miłość, że dalej chcecie być z tą osobą, że dalej wszystko jest w porządku.
I to może być czas, że tak powiem, podbudowania tej osoby, dania jej takiej nadziei, że nic się nie dzieje, dania jej siły, takiego swojego oparcia właśnie w jakimś trudnym momencie, klarowności w danej sytuacji. Mogą się pojawić właśnie romantyczne chwile, momenty, ale też takie odbudowanie jakiejś pasji i namiętności w tym waszym związku. Więc może dojść po prostu do pięknej transformacji, do pięknej takiej przemiany w tym waszym związku. Ok, single. Rycerz kielichów. No do Was idzie jakiś rycerz na białym koniu. Rycerz kielichów to nasz tarotowy romantyk. Ktoś, kto przynosi róże, pisze listy, śpiewa serenady pod oknem, wiecie, tego typu rzeczy. Także no powiem Wam, że może tu czekać Was jakiś taki romantiko flirt z kimś. Zobaczmy tego rycerza kielichów, co on tutaj chce. Rycerz mieczy. Może to być jakaś młodsza od Was osoba. As mieczy i czwórka mieczy. As kielichów, dwójka buław i diabeł. Wiecie co, kochani? Uważajcie. Uważajcie, bo mam wrażenie, że idzie do Was taki flirciarz, gawędziarz, który ogólnie lubi poflirtować i pogawędzić, ale chyba za dużo nie robi. Więcej gada i obiecuje niż działa. Więc bądźcie tutaj uważni, bo pokazuje mi się, że faktycznie możecie poznać kogoś nowego, może na jakimś urlopie i to wiecie, taki trochę grom z jasnego nieba, taka miłość niespodziewana i będzie dużo komunikacji, romansów i nie wiadomo czego. Ale pokazuje mi się, że jeżeli tylko dojdzie do czegoś między Wami, to ta osoba może się nagle zmyć albo nagle unikać właśnie jakiegoś kontaktu czy cokolwiek. To może być też ktoś, tak jak mówię, kto dużo będzie obiecywał, a później będzie zapominał, albo nagle będzie po 2 dni, 3 dni cisza, albo wiecie, cały tydzień, czy cokolwiek. Także warto zachować dystans, tak bym powiedziała. Chcecie sobie poflirtować, poflirtujcie. Chcecie, że tak powiem, tam sobie coś porobić, poróbcie. Ale nie angażujcie się emocjonalnie, bo czuję, że trafiliście trochę na niedojrzałą osobę i nie chciałabym, żeby, no właśnie, żebyście później po prostu żałowali. Mhm. Jeżeli, mówię, zaangażujecie się emocjonalnie albo będziecie sobie zbyt dużo obiecywać właśnie po tej osobie. Okej, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Czwórka pentakli. Czwórka pentakli, kochani, jest taką kartą zamknięcia, szczególnie emocjonalnego. Tak jakby ktoś był zamknięty tutaj na Was i nie chciał czegoś mówić, nie chciał czegoś robić. Więc tutaj może być problem z dotarciem do kogoś. Ale czwórka pentakli jest taką kartą pilnowania jakichś swoich zasobów, pilnowania właśnie jakichś tego, co stworzyliśmy, tego, co zarobiliśmy często. Ktoś może mieć węża w kieszeni, ktoś może nie chcieć Wam, nie wiem, pożyczyć jakichś pieniędzy, czegoś oddać. Zobaczmy tą czwórkę pentakli.
Rycerz buław. Słońce. I umiarkowanie. Ósemka buław, król kielichów i rycerz. Nie rycerz, tylko czwórka buław. Kochani, to się dzieje w zakresie właśnie rodziny, bliskich osób, być może nawet tych, z którymi mieszkacie albo z którymi kiedyś tam mieszkaliście. Mam wrażenie, że to chodzi o relacja dziecko-rodzic. Ojciec, dziecko, matka, dziecko, bez względu na to właśnie po której stronie jesteście. Mam wrażenie, że tutaj jest ogólnie problem z komunikacją z kimś. Ktoś może nie chcieć się otworzyć, ktoś może właśnie, że tak powiem, za bardzo pilnować swojej przestrzeni i nie ma w tym nic złego, ale czuję, że tak jakby trzeba kogoś wyciągnąć z domu, może trzeba z kimś porozmawiać, trzeba pociągnąć go za język, żeby mógł się wygadać w jakimś tam aspekcie, który go blokuje. Mam wrażenie, że ta osoba po prostu potrzebuje jakiejś motywacji, motywacji do działania. Też może być tak, że macie tutaj kogoś, może to być też właśnie wasze dziecko, wnuk, nie wiem, ktoś młodszy, kto wiecie, że ma na przykład duży potencjał, ale na przykład nic w tym kierunku nie robi, ma jakiś talent do czegoś, ale nic w tym kierunku nie robi. Myślę, że to jest świetny czas, żeby zachęcić tą osobę trochę do działania. Może poprzez właśnie jakieś delikatne sugestie, może zrobienie czegoś wspólnie, może jakoś, nie wiem, jakiś wspólny wyjazd, czy zadziałanie, zaplanowanie czegoś. Więc tutaj, kochani, no w tym tygodniu faktycznie to wy musicie działać, wy musicie, że tak powiem, tutaj ryzykować i trochę ciągnąć innych za sobą, motywować do działania. Więc warto by było tutaj właśnie się przyjrzeć właśnie takiej osobie i tak jak mówię, trochę ją popchnąć do przodu, żeby mogła złapać odpowiedni kierunek, żeby mogła wyjść ze strefy komfortu, żeby mogła się otworzyć, albo faktycznie zacząć działać w jakimś takim ważnym kierunku, który czujecie, że byłby dla niej, dla niego dobry. Ok, praca i finanse. Siódemka buław. Kochani, tutaj na poziomie pracy i finansów trzeba będzie postawić komuś granicę. Siódemka buław może też mówić właśnie, że z kimś będzie problem a propos dogadania się, że z kimś będzie jakaś blokada w komunikacji, ale, Boże, przepraszam, ale bardziej czuję, kochani, że z tą siódemką buław jest to kwestia, że możecie wyczuć taki napór właśnie innych, że ludzie będą czegoś od Was wymagać, cały czas będą dzwonić, pisać, coś chcieć. Może być tak, że będą próbowali, nie wiem, Wam coś zasugerować, żebyście zmienili zdanie w jakimś aspekcie i tak dalej. Tu jest ważne, żebyście trzymali się tego, co Wy czujecie, że jest dobre, żebyście trzymali się swoich postanowień, swoich planów, swoich przestrzeni. Nie pozwólcie, żeby kto inny, wiecie, zakłócał tutaj tą Waszą przestrzeń osobistą. Jeżeli ktoś nadużywa Waszych granic, tak, za bardzo wchodzi na Wasz teren, wpycha się w Wasze życie, szczególnie prywatne, ale również na przykład Wasze decyzje zawodowo-finansowe, czas powiedzieć tej osobie nie. Siódemka buław jeszcze raz. Królowa kielichów.
I trójka mieczy. Kochani, przede wszystkim pierwszy aspekt, który mi się pojawił, nie mieszajcie życia osobistego z zawodowym. Starajcie się nie brać domu do pracy i pracy do domu. To jest tutaj ważne. Jeżeli, kochani, współpracujecie ze swoim partnerem, ze swoją partnerką i coś się dzieje między wami, nie bierzcie tego do pracy. Wiem, łatwo powiedzieć, gorzej zrobić, ale ważne tutaj, żebyście byli skupieni, zdecydowani, bo żeby nie popełnić jakichś błędów albo nie narobić właśnie jakichś tam trudności. Więc warto, że tak powiem, tutaj to oddzielić. To po pierwsze. Po drugie, kochani, faktycznie możecie mieć kogoś takiego w swoim otoczeniu, kto jest takim cudownym doradcą. To jest taka dobra dusza towarzystwa, w energii Królowej Kielichów, kochana, kochany, wrażliwy i tak dalej, i który wiecznie pomaga, wiecznie coś doradza, wiecznie coś sugeruje, nie wiedząc nawet o tym, że działa właśnie z takiego zranionego serca albo z poziomu właśnie takiego ego. Bardzo mocno to czuję, że ktoś na siłę próbuje Wam coś wepchać, jakieś dobre rady, pomoc swoją i tak dalej, a Wy tego nie potrzebujecie. Czas to wyraźnie, ale też delikatnie zasugerować tej osobie, że nie potrzebujecie tej pomocy, nie potrzebujecie tego wsparcia, że sami sobie ze wszystkim gdzieś tam poradzicie, więc nie bójcie się tego zrobić. Dla części z Was, kochani, mam wrażenie, że to też jest, może być taka Wasza energia, więc jeżeli na jakimś poziomie chcecie wprowadzić jakąś zmianę do swojego życia, zaryzykować coś, pojechać gdzieś, zadziałać, wyjść z jakąś inicjatywą, rozpocząć nowy biznes, nie wiem, przeprowadzić się w nowe miejsce, czy cokolwiek innego, ale gdzieś cały czas czujecie jakąś taką blokadę, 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 ta blokada jest na poziomie serca. Tam jest jakieś zranienie, tam jest jeszcze jakaś właśnie krzywda, która leży, która nie pozwala Wam pójść za głosem serca. Więc warto by było popracować w tym tygodniu z czakrą serca, z własnymi granicami i ze swoimi blokadami, bo macie szansę tutaj wprowadzić naprawdę jakieś duże zmiany do swojego życia. Rada. Arcykapłan. Arcykapłan mówi: wzrastaj, rozwijaj się, edukuj, wykorzystaj swoją wiedzę, żeby ją przekazać innym, ale też zapisz się na jakieś kursy, szkolenia, warsztaty. Rodzina może być ważna dla Ciebie w tym tygodniu, wodniku, więc skup się właśnie tutaj na bliskich, na rodzinie, na starszych osobach w swoim otoczeniu. Ale jeżeli będziesz potrzebował jakiegoś wsparcia, nie wiem, jakiegoś coacha, terapeutę albo jakiegoś specjalista w jakimś zakresie, to masz szansę tutaj znaleźć kogoś naprawdę wartościowego. Zobaczmy tego arcykapłana. Rycerz Pentakli, działaj pomału, z niczym się nie śpiesz. Skup się na spełnieniu marzeń, na tym, czego pragniesz. Ale rób te odważne kroki do przodu. Nie utykaj w miejscu. Nie zostawaj w miejscu, nie tkwij w miejscu. Działaj, działaj z odwagą. Ok, kochani, to co na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2 I 3. Odsłaniamy. Odpowiedź numer 1. Nie przestawaj. Odpowiedź numer 2. Medytacja przyniesie odpowiedź. I 3. Jesteś gotów. Yes. <laughs> Dobra, wodniki, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa!